Z pomocą dorosłego naucz się wykonywać ten fantastyczny przedmiot. Dzisiaj poznamy symbol indyjski, mandalę, geometryczne struktury, których wykonywanie i oglądanie jest sposobem na odprężenie się. Spróbujemy ją wykonać? Stworzymy idealną mandalę do dekoracji okna. Zobaczmy, czego potrzebujemy. Czarna kartka, bibuła w dwóch wybranych kolorach, nożyczki z zaokrąglonymi końcówkami, klej w sztyfcie, dwustronna taśma klejąca. Składamy arkusz bibuły na pół, aby utworzyć trójkąt. Ponownie składamy go na pół, następnie składamy lewą stronę do środka i prawą stronę na lewo. Obcinamy dwa końce u dołu. Wycinamy kształty z trójkąta wedle naszego pomysłu, po bokach lub w sposób nieregularny. Otwieramy arkusz bibuły. Oto nasz wzór mandali. Wycinamy dwie okrągłe ramki w miarę duże i tej samej wielkości. Nakładamy małą ilość kleju na jedną z nich i przykładamy niewyciętą bibułę, przycinając wystające krawędzie. Przekręcamy obręcz i nakładamy małą ilość kleju, aby przykleić bibułę z wyciętym wzorem mandali. Ponownie nakładamy trochę kleju na ramkę mandali i na koniec doklejamy drugą czarną obręcz. Nasza mandala jest gotowa! Zamocuj ją do rzutnika lub okna, aby podziwiać efekty świetlne.